siedemnastego sierpnia.
Myśleliśmy, że jesteśmy takimi kozakami z tą miejscówką. To ale tak nie jest. Kozacy są po naszej, twojej, Filip, lewej stronie.
Nie wiem, czy nawet będzie widać na nagraniu, ale tutaj jest namiot, którego nie zauważyliśmy w ogóle i się rozbiliśmy obok nich.
Oni się tak zakumu- zakamuflowali.
Bo nas to trochę widać, jakby nie było.
Ja już nawet w soczewkach ledwo widzę.
Więc tak, dobra.
I tym sposobem cała torebka pachnie mi figą.
Zbiera... Zbieramy obóz. To się nagrało.
Idziemy poćwiczyć, dobrze?
Mhm. Zbieramy obóz
A gdyby,
i idę wejść do morza.
a gdyby ktoś był ciekaw, jak się robi poduszki, to worek z bielizną, koszuleczka zawiązywana, <laughs> profeska pełna.
Tak. Maja została na górze, a ja planuję pójść się wykąpać, skoro mamy własne prywatne zejście do wody. Tylko nie przewidziałem tego, a mam dosyć dużo rzeczy. No ale zobaczymy, jeszcze będę trzymał kamerę. Farby zostawione. E, śniadanko jednak robimy sobie plen, plenerowe, w sensie we własnym zakresie.
To będzie jogurt z granolą yy, i z owocami. No chciałam zaznaczyć, już nagrywasz?
Mhm.
Chciałam zaznaczyć, że u nas to pełna profeska, bo mamy brzoskwinie, mamy jogurt, o którym już wspominałam. Mamy bananki, mamy granolę i nawet suszone grejpfruty. Zapomniałam, że oni dają tą...
Powoli.
Give me one photo.
Mhm.
Yeah, sure.
No, with me.
Pewnie dzieciom pokażę. Nie uwierzycie. Lubię ludzie na podłodze na kartonie. Właśnie jestem po rozmowie z serwisem i e, Mai telefon jest już do odbioru. Sprawny, ale niestety bez e, pamięci, więc straciła część zdjęć, które się nie zapisały w iCloudzie. Zaraz zobaczymy, jak ona na to zareaguje, bo ja już wiem. I nie będzie zadowolona.
Momentalnie czuję, nie doszłabym do portu.
Mam dwie informacje, dobrą i złą.
Chwilę.
Którą najpierw?
Chwilę.
Którą najpierw?
Chwilę.
Dobrą czy złą?
Złą.
Nie ma danych. Dobra, udało się naprawić za dwadzieścia euro. Pokazuj telewidzom. Jesteśmy w Naousie.
<laughs> Na łodzi. E, ta miejscowość słynie e, z świeżych rybek, codziennie są wyławiane. Jesteśmy w restauracji, której nazwy nie potrafimy wymówić, więc będzie na dole zapisana. E, no i fajnie, bo tak można sobie klimatycznie usiąść na łodzi, zamówić rybki. Zamówiliśmy jeden duży talerz ryb e, z sałatką grecką w cenie trzydziestu ośmiu euro. Podają oczywiście do tego chlebek. Mm, I kucharz e, z rano złowione rybeczki. Przepysznie przyrządza. Podobno jest bardzo dobry. To pasztet taka rodzinna w ogóle restauracja. Także no, wypowiemy się po spróbowaniu.
Tak, na razie dobre wrażenie, bo poprosiłem o to, żeby nie było ości, więc zaproponował mi pan filet, po czym doszliśmy do właśnie tych dzisiejszych ryb i powiedział, że bez problemu mogą je wyfi- wyfiletować tutaj na miejscu, więc będę miał świeżą rybkę, ale filet. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy nie znajdę ości.
Strach normalnie ten. Eee, <laughs> przyrządzać sobie ryby.
Jestem wybredny co do tego. Taka grecka, chlebek, soczek.
Chcemy jeść, chcemy jeść. Minus zasłonki plastikowe.
Już nie powinno być w Unii Europejskiej.
Pewnie jeszcze mieli stare, to autują do końca.
No długo
Sałatka prawie wyjedzona, tyle czekaliśmy, ale zobaczcie, gigantyczne są. Bardzo fajnie wyglądają.
Mamy nowy spocik <clears throat> na spanko.
W Naousie, na końcu za portem jest, są takie ruiny. Znaleźliśmy tą szopę i tutaj na sianku jeszcze rozgarnę e, tą gałązką, tak żeby było nam wygodnie. Rozłożymy namiocik i będziemy zasłonięci od wiatru, ewentualnego deszczyku. E, rzeczy to w ogóle będzie można zostawić na leżaku. Dobra.
Gdyby mój dziadek miał jeszcze czarne włosy, to by osiwiał, <laughs> gdyby to zobaczył. Dziadku. <laughs> Pozdrawiam.
Poz- pozdrawiamy, ale spokojnie, nie martwcie się, bo wkrótce będziemy mieli już nocleg zapewniony na całe dwa dni.
Na całe twoje. Wyjaśnić w ogóle, dlaczego mamy czasem nocleg, a dlaczego go nie mamy. Bo to jest w sumie istotna rzecz.
No.
Chodzi o to, że mamy jakiś tam określony swój budżet. I gdybyśmy, i to nie jest tak, że w Grecji jest tak drogie, jest tak ogólnie drogo i są drogie noclegi, że my nie możemy gdzieś tam spać w jakimś hotelu. Przez to, że musieliśmy, bo po prostu nas e, sytuacje e, wcześniej życiowe w Warszawie e, postawiły przed taką niewiadomą całą, czy my w ogóle wyjedziemy i tak dalej. Brawo. Nie mogliśmy rezerwować tego wcześniej. Z racji tego, że jest sezon, no bo jest sierpień, no to jest bardzo ciężko te noclegi na ostatnią chwilę i jeżeli są jakieś wolne, no to one są na przykład za dobę osiemset albo tysiąc złotych. No to przekracza zdecydowanie nasz budżet, dlatego jeżeli jest coś tańszego, to od razu to bierzemy. Ale jeżeli coś jest <laughs> sześćset, osiemset złotych, to to po prostu namiot i szopa, no. Jak leci ta muzyka, mogę pozdrowić, pozdrowić Kubusia, mojego podopiecznego, bo leci Seniorita. To jest jego ulubiona piosenka. A wiem, że będzie to oglądał.
Pozdrawiamy.
Wszędzie jest tak piękny zapach świeżych rybek, że mimo, że jestem najedzona, to jeszcze bym coś E, Paros chyba mm, najbardziej nas urzekło poza Pirgos. Chyba szukać miejsca do zamieszkania, to no, no, no potencjalnie, tak? No to Paros wygrywa. I idąc tymi uliczkami zobaczyliśmy gigantyczną kolejkę i tak jejku, zapach tak przyciągnął nas, że okej, Filip się zapytał, czy to jest... E, e,
Znaczy, do czego ta kolejka? I dziewczyna mi powiedziała, że e, tutaj jest perfekcyjne greckie jedzenie. I że jakby tam jest koniec <laughs> kolejki, żebym tam sobie stał.
e, tak, ale jesteśmy full najedzeni po, po rybce, więc uznaliśmy, że na tyle kusząca jest ta restauracja, że wrócimy,
Trzeba przeorganizować troszkę plany na przyszłe dni, żeby tutaj trafić jeszcze raz i móc tu zjeść.
wrócić tutaj i, i zjeść.